W głębi ludzkich relacji pulsuje ciche prawo, prawda, której niewielu ośmiela się wypowiedzieć, ale którą wielu czuje w najintymniejszych zakamarkach swojego istnienia. To tak, jakby wszechświat działał według paradoksalnej logiki, gdy spotykają się empatyk i narcyz, a zwłaszcza gdy się rozstają. Ty, który nosisz w sobie dar empatii, prawdopodobnie odczułeś to instynktownie, nawet jeśli brakowało ci słów, by opisać to doświadczenie. Ta dynamika nie jest przypadkowa ani czysto osobista. Wyłania się z najgłębszych warstw kolektywnej nieświadomości, ujawniając archetypowe wzorce, które przekraczają czas i kulturę. Czego być może nie wiesz, to to, że gdy lustro związku pęka, narcyz, ten, który wydawał się tak potężny, tak kompletny w sobie, staje w obliczu wewnętrznej otchłani, rzadko dostrzeganej przez świat zewnętrzny. Jest jak słońce, które mimo oślepiającego blasku w swoim jądrze skrywa ciemność, której nigdy nie widzimy bezpośrednio. Rozstanie wywołuje w narcyzie niewidzialną, lecz głęboko realną ranę. W Polsce, gdzie więzi emocjonalne są intensywnie cenione, a ludzkie ciepło przenika nasze interakcje, ta dynamika nabiera jeszcze bardziej złożonych konturów. Polski empatyk, kulturowo uwarunkowany do priorytetowego traktowania harmonii i połączenia, często wikła się w emocjonalne sieci, które wykraczają poza racjonalność. Narcyz natomiast znajduje żyzny grunt w społeczeństwie, gdzie charyzma i pewność siebie są wysoko cenione. Istnieje 5 sygnałów, które ujawniają ukryte cierpienie narcyza po rozstaniu. Sygnałów, które często pozostają niezauważone lub są błędnie interpretowane przez empatyka. Nie są to jedynie przypadkowe zachowania, lecz manifestacje głębokich procesów psychicznych, które Carl Jung rozpoznałby jako emblematy cienia wyłaniającego się na powierzchnię świadomości. Niczym rzeka, która na powierzchni wydaje się spokojna, lecz w głębi kryje potężne prądy, narcyz może prezentować fasadę obojętności, podczas gdy wewnętrznie jest zdruzgotany stratą empatyka. Nie jest to zwykła strata, to utrata lustra, które odbijało wielkość, której narcyz tak desperacko potrzebuje. To tak to jakby żywotna część jego istoty została nagle amputowana, pozostawiając psychicznego fantoma, który nadal boli, nawet w braku członka. Ty, jako empatyk, być może przeczuwałeś to cierpienie, być może wychwyciłeś subtelne sygnały, wiadomość wysłaną w nieoczekiwanym momencie, próbę zbliżenia, po której nastąpiło nagłe wycofanie, a nawet kampanię oszczerstw, które w swojej intensywności ujawniają jednoznaczną fiksację. Te manifestacje nie są przypadkowe, lecz symptomami narcystycznej rany wystawionej po raz pierwszy na powietrze. W starej polskiej mądrości ludowej, choć nie ma dosłownego odpowiednika, istnieje intuicja, że przesadna pogarda często maskuje intensywne pragnienie. Ta popularna mądrość oddaje to, co psychologia analityczna Junga opisałaby jako działanie cienia.
I nigdzie nie jest to bardziej prawdziwe niż w zachowaniu narcyza po stracie empatyka. W miarę jak zagłębiamy się w tę podróż zrozumienia, zapraszam Cię do obserwowania tych wzorców nie tylko jako psychologicznych ciekawostek, ale jako portali do głębszego zrozumienia ludzkiej natury, w tym Twojej własnej, bo w tańcu między empatykiem a narcyzem kryją się głębokie lekcje o naszej wspólnej ludzkości, o naszych zbiorowych ranach i ostatecznie o drodze do prawdziwego uzdrowienia. Aby zrozumieć mechanizmy psychologiczne stojące za cierpieniem narcyza, musimy zanurzyć się w głębiny tego, co Jung nazwał archetypami i zbadać związek między personą, cieniem a animą. Narcyz to nie tylko osoba z zawyżoną samooceną, to osoba, której rozwój psychiczny został głęboko zaburzony, co zaowocowało strukturą osobowości zbudowaną na kruchych fundamentach. Persona narcyza, ta złota maska, którą prezentuje światu, nie jest jedynie społeczną fasadą, lecz misternie skonstruowaną psychiczną tarczą, mającą chronić przerażająco puste wewnętrzne jądro. Jest jak lśniąca zbroja, która skrywa nie silnego wojownika, lecz zranione i przerażone dziecko. Podczas gdy byliście razem, ty, jako empatyk, służyłeś jako przedłużenie tej persony, magiczne lustro, które odbijało nie rzeczywistość, lecz wielkość, w którą narcyz desperacko potrzebuje wierzyć. Kiedy odchodzisz, dzieje się coś niezwykłego. Lustro pęka, a narcyz jest zmuszony skonfrontować się, choćby na chwilę, z przebłyskami swojego prawdziwego ja. To pierwszy i najgłębszy sygnał jego cierpienia, częściowa dezintegracja fałszywego obrazu, który podtrzymywał jego istnienie. W naszej polskiej kulturze, gdzie pozory i dobra mina do złej gry mają tak dużą wagę społeczną, ta utrata twarzy stanowi szczególnie dotkliwe zagrożenie egzystencjalne. Jung uczy nas, że każdy z nas projektuje swój cień, te części nas samych, których odmawiamy uznać, na ludzi wokół nas. Narcyz podnosi ten uniwersalny proces do patologicznych skrajności, składając wszystkie swoje wrażliwości, niepewności i zależności na empatyku. Stałeś się nieświadomie nosicielem jego cienia, naczyniem na wszystko, czego nie mógł przyznać w sobie. Drugi sygnał cierpienia wyłania się z tej dynamiki. Kiedy odchodzisz, narcyz traci swój główny wehikuł projekcji. Te odrzucone części nie znikają po prostu. Wracają niczym ptaki wędrowne wracające do domu, domagając się uznania. Ten powrót cienia jest głęboko niepokojący, manifestując się jako niewytłumaczalny lęk, pozornie nieproporcjonalna złość, a nawet objawy fizyczne, takie jak bezsenność czy utrata apetytu. W języku archetypów aktywowałeś w narcyzie to, co Jung nazwałby animą lub animusem, w zależności od płci, wewnętrznym odpowiednikiem, który szuka połączenia, wrażliwości i autentycznej intymności. Te cechy, głęboko stłumione w narcystycznej psychice, zostały chwilowo obudzone przez twoją empatyczną obecność. Trzeci sygnał cierpienia pojawia się, gdy ta anima krótko ożywiona powraca do uśpienia, tworząc poczucie wewnętrznej śmierci, duchową jałowość, której narcyz rzadko przyznaje, ale która po cichu go pochłania. Ten proces nie jest jedynie psychologiczny, ale alchemiczny. Reprezentuje okazję do transformacji, której narcyz tragicznie często opiera się z całej siły, niczym ołów, który mógłby zamienić się w złoto, ale który twardnieje jeszcze bardziej, gdy jest wystawiony na transformujący ogień. Teraz pogłębimy nasze zrozumienie tych mechanizmów, obserwując, jak projekcja i proces indywiduacji manifestują się w życiu codziennym po zakończeniu związku. Pierwszy konkretny sygnał cierpienia narcystycznego często pojawia się w mediach społecznościowych, tej wirtualnej przestrzeni, która w naszej współczesnej polskiej kulturze stała się rozszerzeniem sceny, na której odgrywamy nasze persony. Zauważ, jak narcyz po ogłoszeniu obojętności obsesyjnie monitoruje twoje aktualizacje. Może nie lajkować ani komentować, ale będzie znał szczegóły postów, których teoretycznie nie powinien był widzieć. To pozornie sprzeczne zachowanie ujawnia napięcie między potrzebą projektowania obojętności a mimowolną fiksacją. Drugi sygnał manifestuje się poprzez to, co możemy nazwać kalkulowanym odbiciem. Nawiązywanie nowych związków z zadziwiającą szybkością, często z kimś, kto w jakiś sposób przypomina ciebie lub kto stanowi twoje całkowite przeciwieństwo. Nie jest to jedynie mechanizm uzdrawiania, jak mogłoby być dla innych, lecz desperacka próba wypełnienia pustki pozostawionej przez wycofanie jego projekcji. To jak próba dopasowania innego elementu do przestrzeni, która ma specyficzny kontur empatyka. W polskiej kulturze, gdzie związki miłosne często są publicznie celebrowane, to odbicie zyskuje dodatkowy wymiar performatywny. Nie wystarczy znaleźć zastępstwo, konieczne jest, aby świat, a zwłaszcza empatyk, był świadkiem tego pozornego przezwyciężenia. Trzeci sygnał wyłania się w rozmowach ze wspólnymi przyjaciółmi i znajomymi. Tworzenie zmienionej narracji o związku, w której narcyz jednocześnie pozycjonuje się jako ofiara i jako ktoś, kto ledwo uszedł z życiem. Jung rozpoznałby to jako pracę cienia, projektując na zewnątrz dokładnie te zachowania i intencje, które sam narcyz manifestował. W polskich pubach, kawiarniach i podczas spotkań przy grillu, gdzie historie związków są rozkładane na czynniki pierwsze między przyjaciółmi, te narracje nabierają własnego życia, tworząc osobistą mitologię, która służy jako tarcza przed wewnętrzną prawdą. Czwarty sygnał można zaobserwować w cyklicznych próbach kontaktu, wiadomościach pojawiających się w znaczących datach, zazwyczaj sformułowanych jako swobodne lub nawet jako oferty przyjaźni, po których następują okresy absolutnej ciszy, gdy odpowiadasz. Ten wzorzec zbliżania się i oddalania nie jest strategiczny, lecz symptomatyczny. Odzwierciedla wewnętrzny konflikt między nieświadomym pragnieniem ponownego połączenia a strachem przed wrażliwością, której to połączenie by wymagało. W polskim kontekście, gdzie daty świąteczne i uroczystości niosą ze sobą silne znaczenie kulturowe i relacyjne, takie podejścia często zbiegają się z urodzinami, imieninami, Bożym Narodzeniem, Wielkanocą czy Sylwestrem, momentami, w których narcystyczna samotność nasila się na tle kultury, która celebruje kolektywnie. Piąty sygnał, być może najbardziej ujawniający, to niezdolność do zwrócenia lub wyrzucenia twoich rzeczy, utrzymywanie ich jako relikwii na profanicznym ołtarzu. Przedmioty, które zostawiłeś, książka, koszulka, fotografie, nabierają totemicznego znaczenia, stając się fizycznymi kotwicami dla utraconego połączenia. To zachowanie odzwierciedla dawne praktyki fetyszyzmu, gdzie przedmioty są nasycone esencją nieobecnych osób, manifestując w świecie materialnym to, czego nie można przetworzyć w sferze psychicznej. Jak ta dynamika wpływa na ciebie, empatyka, na twoim najbardziej osobistym poziomie? Twoja wrażliwość emocjonalna, ta niezwykła zdolność do odczuwania niewidzialnych prądów emocjonalnych płynących pod powierzchnią interakcji, jest jednocześnie twoim darem i twoim brzemieniem. Niczym kwiat otwierający się na słońce, naturalnie rozszerzyłeś się, aby przyjąć emocjonalne potrzeby narcyza, oferując zrozumienie tam, gdzie panował chaos, akceptację tam, gdzie było odrzucenie i światło tam, gdzie był cień. W polskich domach i mieszkaniach, w osiedlowych kawiarniach i przy rodzinnych stołach ten relacyjny taniec rozgrywał się subtelnie. Stałeś się ekspertem w rozszyfrowywaniu mikroekspresji, w przewidywaniu niewerbalizowanych potrzeb, w nawigowaniu po burzliwych wodach wahań nastroju narcyza. Niczym dyrygent niewidzialnej orkiestry, nieustannie dostosowywałeś własną częstotliwość emocjonalną, aby stworzyć harmonię tam, gdzie naturalnie istniałby dysonans. Po rozstaniu ta wrażliwość nie znika po prostu. Pozostaje jak antena nastrojona na stację, która już nie nadaje wyraźnie, wychwytując fantomowe sygnały i odległe echa. Dostrzegasz sygnały cierpienia narcystycznego nie z obsesji, lecz dlatego, że twoje jestestwo jest skalibrowane do wykrywania niuansów emocjonalnych, które umykają zwykłej percepcji.
Niczym sejsmograf rejestrujący niewyczuwalne drżenia, odczuwasz echa psychicznego zaburzenia narcyza nawet na odległość. Ta percepcja tworzy bolesny paradoks. Rozpoznajesz autentyczne cierpienie za maską, ale w głębi duszy wiesz również, że to cierpienie nie dotyczy ciebie jako osoby, lecz tego, co reprezentowałeś, lustra, kontynentu, narcystycznego przedłużenia. To jak kontemplowanie wspaniałego zachodu słońca, wiedząc, że jego piękno nie jest dla ciebie, lecz po prostu zjawiskiem natury, którego masz przywilej być świadkiem. Polska kultura, z jej tendencją do kolektywizmu i wartościowania więzi międzyludzkich, często intensyfikuje ten dylemat. W społeczeństwie, gdzie rodzina jest najważniejsza i gdzie izolacja społeczna jest postrzegana niemal jako patologia, decyzja o zerwaniu więzi z kimś, nawet gdy jest to konieczne dla samoobrony, niesie ze sobą dodatkowy ciężar kulturowy. Polski empatyk często zmaga się nie tylko z własnym poczuciem winy, ale także z presją społeczną, by się pogodzić, dać jeszcze jedną szansę, by przedłożyć związek ponad indywidualne dobro. Metafora ogrodu rozświetla tę dynamikę. Starannie pielęgnowałeś przestrzeń, w której narcyz mógłby rozkwitać, z uwagą podlewając, cierpliwie usuwając chwasty, zapewniając cień, gdy emocjonalne słońce było zbyt silne i światło, gdy ciemność groziła pochłonięciem. Kiedy w końcu zrozumiałeś, że ten ogród wyczerpuje twoje własne zasoby życiowe, decyzja o odejściu nie pochodziła z gniewu, lecz z egzystencjalnej potrzeby, jak roślina, która instynktownie zwraca się ku źródłom odżywczym, gdy jej korzenie napotykają jałową glebę. 5 sygnałów cierpienia narcystycznego po rozstaniu pojawia się dla ciebie jako potwierdzenie. Nie twojej wartości czy znaczenia dla niego, lecz rzeczywistości, w której żyłeś. Walidują one twoje doświadczenie w paradoksalny sposób, retrospektywnie oświetlając dynamikę, którą intuicyjnie czułeś, ale która być może była wielokrotnie negowana poprzez gaslighting i manipulację. Jak ta dynamika manifestuje się w twoich interakcjach z innymi, zwłaszcza po tym, jak opuściłeś związek z narcyzem. Zachodzi fascynujące zjawisko. Narcyz często tworzy wokół ciebie niewidzialną sieć połączeń, snując rozbudowane narracje, które docierają do ciebie przez osoby trzecie. W polskim kontekście, gdzie kręgi społeczne często się pokrywają, a komunikacja pośrednia, słynne mówi się, że, czy plotki, jest integralną częścią kultury relacyjnej, ta strategia znajduje szczególnie żyzny grunt. Możesz zauważyć wspólnych znajomych, nagle ciekawych twojego obecnego życia uczuciowego, zadających pozornie niewinne pytania, które wydają się dziwnie szczegółowe. A może zauważysz, że informacje o tobie docierają do narcyza z zaskakującą precyzją. Ta triangulacja nie jest zbiegiem okoliczności, lecz symptomem tego, co Jung nazwałby archetypowym opętaniem. Narcyz, nieświadomie opętany przez archetyp cienia, tworzy społeczne macki, by utrzymać połączenie, nawet jeśli jest ono zniekształcone. Atrakcja i uraza współistnieją w psychice narcyza jak paradoksalne bliźniaki. Może on naprzemiennie idealizować cię na odległość, opowiadając o twoich pozytywnych cechach nowym partnerom czy niedawnym znajomym, i złośliwie oczerniać cię w tych samych kręgach społecznych. W kręgach towarzyskich, przy piwie i na rodzinnych spotkaniach, które wyznaczają polskie życie społeczne, te sprzeczne narracje tworzą fantasmagoryczny obraz ciebie, który niewiele ma wspólnego z twoją rzeczywistością. Szczególnie w Polsce, gdzie osobiste relacje są wysoko cenione, a załatwianie czegoś po znajomości przenika interakcje społeczne, narcyz może wykorzystywać przysługi, poufne informacje lub kontakty zawodowe jako emocjonalną walutę. Pomyślałem o tobie, bo pojawiła się okazja w mojej firmie, lub zobaczyłem coś, co byłoby idealne do twojego projektu. Te pozornie hojne podejścia często niosą ze sobą podtekst strategicznego, ponownego połączenia. Zazdrość, choć starannie maskowana, wyłania się jako jeden z najbardziej ujawniających sygnałów cierpienia narcystycznego. Kiedy zaczynasz rozkwitać pod jego nieobecność, czy to poprzez osiągnięcia zawodowe, nowe, znaczące znajomości, czy po prostu widoczną aurę spokoju, narcyz reaguje wrogością, która ujawnia centralny paradoks jego stanu. Jednocześnie potrzebuje, abyś miał wartość, by potwierdzić jego wcześniejszy wybór i głęboko obawia się, że zademonstrujesz wartość niezależną od niego, co zaprzeczyłoby jego wewnętrznej narracji o niezastąpioności. Na przyjęciach urodzinowych, weselach i studniówkach, na wydarzeniach społecznych, które wyznaczają polski kalendarz z naciskiem na kolektywne świętowanie, narcyz może pojawiać się strategicznie, przybywając niespodziewanie, prowokując reakcję, a następnie znikając, zanim dojdzie do jakiejkolwiek merytorycznej interakcji. To zachowanie fantomowego pojawienia się nie jest świadomie kalkulowane, lecz manifestacją głębokiej ambiwalencji, która go pochłania. Pragnienie ponownego połączenia walczące z przerażeniem przed prawdziwą wrażliwością. Fundamentalne nieporozumienie, które przenika wszystkie te interakcje, to założenie, że dotyczą one ciebie, W rzeczywistości są to projekcje, cienie tańczące na ścianie psychicznej jaskini narcyza, zniekształcone odbicia jego własnych lęków, pragnień i niezabliźnionych ran. Narcyz nie reaguje na ciebie, lecz na zinternalizowany obraz, który reprezentujesz w jego wewnętrznym krajobrazie psychicznym. Koszty tej dynamiki relacyjnej są głębokie i często niewidoczne na pierwszy rzut oka, niczym podwodne prądy, które cicho kształtują krajobraz wybrzeża. Dla narcyza cierpienie po stracie empatyka przypomina to, co Jung opisałby jako ciemną noc duszy, okres duchowej i psychologicznej dezorientacji, który ironicznie zawiera potencjał do głębokiej transformacji, rzadko jednak realizowany. Niczym Prometeusz przykuty do skały, skazany na codzienne pożeranie wątroby, która regeneruje się nocą, narcyz jest uwięziony w cyklu samonapędzającego się cierpienia. Mitologia grecka odbija się echem w polskich domach, gdy narcyz, niezdolny do autentycznego przetworzenia straty, angażuje się w zachowania, które chwilowo łagodzą ból, ale ostatecznie go utrwalają. Szósty sygnał jego cierpienia manifestuje się w tym błędnym kole, niezdolności do uczenia się na doświadczeniach, powtarzaniu destrukcyjnych wzorców relacyjnych z nowymi partnerami, podczas gdy psychicznie pozostaje on fiksowany na empatyku, który odszedł. W polskiej kulturze, gdzie katolicyzm silnie wpływa na tkankę społeczną, możemy dostrzec paralele z figurą Chrystusa, który cierpi dla miłości i odkupienia. Narcyz znajduje się metaforycznie ukrzyżowany w swojej własnej psychicznej sztywności, niezdolny do odrodzenia, ponieważ wymagałoby to śmierci fałszywego ja, podczas gdy jednocześnie pozostaje na rozdrożu, odmawiając wyboru ścieżki autentycznej autorefleksji. Najniebezpieczniejszą pułapką dla ciebie, empatyka, jest interpretowanie sygnałów cierpienia narcystycznego jako dowodu autentycznej miłości lub prawdziwej skruchy. Jest to zrozumiały błąd. Twoja empatyczna natura naturalnie szuka człowieczeństwa i autentyczności nawet w najbardziej zniekształconych wyrazach emocji. Ale kluczowe jest zrozumienie, że cierpienie narcystyczne, choć realne, jest fundamentalnie egocentryczne. To ból odsłoniętej rany narcystycznej, a nie ból utraconej ludzkiej więzi. W polskim kontekście, gdzie chrześcijańskie przebaczenie i pojednanie są głęboko zakorzenionymi wartościami kulturowymi, ta pułapka nabiera dodatkowych wymiarów. Wybaczać jest po Bożemu i rodzina ponad wszystko to mantry, które mogą naciskać na empatyka, by reinterpretował cierpienie narcystyczne jako otwarcie na uzdrowienie relacji, podczas gdy często jest to jedynie wyraz niezaspokojonej narcystycznej potrzeby. W powtarzających się snach relacjonowanych przez empatyków po odejściu ze związków z narcyzami pojawiają się znaczące obrazy archetypowe. Domy o niestabilnych fundamentach, porzucone dzieci błagające o pomoc lub postacie, które z daleka wydają się ludzkie, ale po zbliżeniu okazują się puste. Jung rozpoznałby to jako symbole kolektywnej nieświadomości, ostrzegające przed fundamentalnie pustą naturą związku narcystycznego, lśniącą skorupą bez wewnętrznej substancji. Największą ironią tej dynamiki jest to, że sygnały cierpienia narcystycznego po rozstaniu stanowią najjaśniejszy dowód na chorobliwą naturę istniejącej relacji. Sama desperacja, z jaką narcyz próbuje jednocześnie zaprzeczyć twojej ważności i odzyskać swoją emocjonalną inwestycję, ujawnia prawdę, którą ty, jako empatyk, być może przeczuwałeś przez cały związek, że nigdy nie byłeś postrzegany jako kompletna i odrębna osoba, lecz jako psychiczne przedłużenie, naczynie na projekcję, narzędzie zewnętrznej regulacji emocjonalnej. Zapraszam cię teraz do głębszej refleksji nad tym, jak ta dynamika manifestowała się w twoim własnym doświadczeniu i jak możesz zintegrować tę wiedzę w swoim procesie uzdrawiania. Spójrz wstecz i zaobserwuj wzorce. Nie tylko zachowanie narcyza, ale także twoje własne intuicyjne reakcje. Przypomnij sobie tę chwilę, gdy twoje ciało wiedziało wcześniej niż twój umysł. Gdy pozornie niewinny komentarz wywoływał alarm w twoim układzie nerwowym, gdy gest miłości pozostawiał niewytłumaczalny gorzki posmak. Jung mówiłby o mądrości ciała, tej somatycznej wiedzy, która często poprzedza świadome zrozumienie. W polskiej kulturze z jej szacunkiem dla ciała, tańca i ekspresji fizycznej, choć może mniej otwarcie niż w Brazylii, ta ucieleśniona mądrość nabiera szczególnego znaczenia. Być może czułeś ucisk w klatce piersiowej, gdy narcyz sprawił komplement, który brzmiał pusto lub subtelne mdłości podczas publicznej demonstracji uczuć, która wydawała się bardziej performatywna niż autentyczna. To nie były objawy irracjonalnego lęku. To była twoja zintegrowana psychika, rozpoznająca dysonans, którego twój świadomy umysł nie mógł jeszcze wyrazić. Rozpoznanie własnego cienia jest istotną częścią tego procesu integracji. Co w tobie zostało aktywowane przez ten związek? Jakie części ciebie szukały walidacji, ratunku lub celu poprzez emocjonalne wspieranie narcyza? W Polsce, gdzie archetyp matki Polki i romantycznego wybawiciela są kulturowo celebrowane w serialach telewizyjnych, pieśniach i tradycjach rodzinnych, te tendencje mogą być szczególnie trudne do zidentyfikowania jako potencjalnie problematyczne wzorce. Paradoksalna prawda jest taka, że wielu empatyków rozwinęło swoją niezwykłą wrażliwość jako mechanizm adaptacji. Często w odpowiedzi na środowiska rodzinne, gdzie precyzyjne odczytywanie emocjonalnych potrzeb innych było konieczne dla psychologicznego, a nawet fizycznego przetrwania. To, co kiedyś było genialną strategią przetrwania, przekształciło się w wrażliwość, gdy napotkało emocjonalną żarłoczność narcyza. Ustanowienie zdrowych granic po tego rodzaju związku nie jest aktem ukarania narcyza, lecz aktem radykalnej miłości własnej. W polskiej kulturze, gdzie nie często jest postrzegane jako niegrzeczne, a w interakcjach społecznych preferuje się okrążenia i łagodzenie, zdolność do stawiania jasnych granic może być szczególnie trudną umiejętnością do rozwinięcia. Jednakże to właśnie ta klarowność stworzy przestrzeń niezbędną do twojego uzdrowienia. Współczucie, zarówno dla narcyza, jak i dla samego siebie, jest najwyższą ścieżką, ale pamiętaj, że prawdziwe współczucie nie wymaga bliskości. Możesz rozpoznać zranione człowieczeństwo narcyza, nie stając się ponownie naczyniem jego projekcji, niczym matka natura, jednocześnie żywicielka i potężnie niezależna, zdolna dawać miłość, ale także stawiać granice z siłą oceanicznych przypływów. 5 sygnałów cierpienia narcystycznego, które obserwujesz, nie są zaproszeniem do ratowania, naprawiania czy pocieszania. Są one potwierdzeniem dynamiki, której doświadczyłeś i, co ważniejsze, są przypomnieniem o wewnętrznej pracy, którą narcyz musi wykonać. Pracy, której nikt, nawet najbardziej oddany empatyk, nie może wykonać za niego. To jest być może najtrudniejsza i najbardziej wyzwalająca prawda do przyswojenia, że twoje odejście może być paradoksalnie największym aktem miłości zarówno dla ciebie, jak i dla narcyza. Fundamentalne jest zrozumienie, że ta dynamika między empatykiem a narcyzem nie jest jedynie osobista, lecz archetypowa, odzwierciedla wzorce, które wykraczają poza konkretne jednostki i odzwierciedlają psychiczne polaryzacje istniejące w kolektywnej nieświadomości. Cierpienie narcyza po rozstaniu nie jest walidacją twojej osobistej wartości ani siły związku, lecz nieuniknioną manifestacją próżni powstałej po usunięciu narcystycznego systemu wsparcia. Tak jak księżyc nie świeci własnym światłem, lecz odbija światło słońca, tak narcyz lśnił odbiciem twojego empatycznego światła. Kiedy wycofujesz swoje światło, nie dziwi, że następuje ciemność. Nie dlatego, że miłość była autentyczna czy głęboka, lecz dlatego, że dynamika była strukturalnie zależna od twojej energii. To zrozumienie uwalnia cię od odpowiedzialności za cierpienie narcyza. W bogatej polskiej mozaice kulturowej, gdzie historie intensywnej i dramatycznej miłości przenikają naszą muzykę, literaturę i tradycje ustne, może być trudno odróżnić autentyczne połączenie od narcystycznej zależności. Polscy poeci i pieśniarze często romantyzują zarówno intensywność, jak i zmienność w związkach, śpiewając o miłości aż po grób, czy o miłości, która wszystko zniesie. W tym kontekście polski empatyk może pomylić emocjonalne zawirowania narcyza z głębią uczuć. W miarę jak kontynuujesz swoją podróż uzdrawiania, pamiętaj, że proces indywiduacji, droga do psychicznej pełni, którą opisał Jung, często prowadzi nas przez związki, które służą jako lustra dla naszych własnych nieuznanych części. Twoje spotkanie z narcyzem nie było kosmicznym błędem ani odzwierciedleniem twojej wartości, lecz etapem w twojej podróży samopoznania. Opór, na który napotykasz, czy to ze strony narcyza, który próbuje cię odzyskać lub demonizować, czy to ze strony przyjaciół lub rodziny, którzy nie w pełni rozumieją twojej decyzji o odejściu, jest często sygnałem, że jesteś na właściwej drodze. Jak mawiał Jung, to, czemu się opierasz, trwania intensywność reakcji na twoje wyzwolenie, często odzwierciedla głębię dysfunkcyjnej dynamiki, którą przekraczasz. 5 sygnałów cierpienia narcystycznego po rozstaniu. Próby kontroli na odległość, sprzeczne narracje, niezdolność do autentycznego pójścia naprzód, strategiczne pojawienia się oraz wahania między idealizacją a dewaluacją nie są dowodem utraconej miłości, lecz potwierdzeniem natury dynamiki, której uniknąłeś. Nie jesteś odpowiedzialny za uzdrowienie narcyza. Twoje odejście stworzyło przestrzeń dla potencjalnego przebudzenia, które może nigdy nie nastąpić, ale które z pewnością nigdy nie nastąpiłoby w twojej ciągłej obecności. Niczym słońce, które pozwala ziarnu kiełkować, oddalając się, twoja nieobecność oferuje jedyną prawdziwą możliwość wzrostu. Nie noś ze sobą winy ani wątpliwości, lecz mądrość zdobytą dzięki temu doświadczeniu. Nie jesteś tylko ocalałym, ale niosącym światło, kimś, kto poprzez własny proces uzdrawiania i integracji staje się latarnią dla innych, którzy płyną po tych samych burzliwych wodach. W tej transformacji bólu w dzieloną mądrość realizujesz najgłębszy alchemiczny potencjał ludzkiego doświadczenia, przekształcając ołów w złoto nie tylko dla siebie, ale dla świata wokół ciebie.